W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, niech będą z wami.
I z duchem Twoim.
Przyjęliśmy, Boże, Twoje miłosierdzie we wnętrzu Twej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Słowami Psalmu 48 rozpoczynamy sprawowanie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej, 14. Niedzielę Zwykłą. Jej zbawcze owoce składamy dobremu Bogu, ksiądz Grzegorz za zmarłych organistów. Ja modlę się za wszystkich muzyków Archidiecezji Krakowskiej, za wszystkich, którzy duszpasterzują, księdzem Grzegorzem na czele, za wszystkich Was tutaj obecnych, w Waszych intencjach, w intencjach Waszych rodzin, aby Pan Bóg Wam obficie błogosławił. Stańmy w pokorze naszych serc przed Panem, uznając, że jesteśmy słabi, grzeszni i bardzo potrzebujący Jego nieskończonego miłosierdzia.